Panie Sławku, to już piętnasta rocznica Sieradzkiego Towarzystwa Trzeźwości Przyjaźń. Proszę powiedzieć, no jak to wszystko się zaczęło? To chyba nie była łatwa decyzja te piętnaście lat temu, ale dzisiaj widać, że to był ogromny strzał w dziesiątkę, sądząc również po dzisiejszej frekwencji, jeszcze przed dwudziestą.
Sam pan redaktor zauważył właśnie, że początki były bardzo ciężkie. To było piętnaście lat temu. Powstało to, można powiedzieć, z potrzeby serca ludzi, którzy przestali pić i zaczęli trzeźwieć. Na dzień dzisiejszy głównie, głównymi można, organizatorami tego, założyciela tego stowarzyszenia to był Andrzej Juchner, Krzysztof Piotrowski i Andrzej Biernacki. Oczywiście no, musiało być tam dwudziestu osób, żeby to powstało, to stowarzyszenie. Bardzo były ciężkie y, próby, można powiedzieć, zawiązania. Mimo że byliśmy zarejestrowani, ale no, nikt nas nie zauważał. Ani Urząd Miasta, nikt, kompletnie. Dwa lata my walczyliśmy o jakieś dotacje, żeby stworzyć takie w Sieradzu stowarzyszenie. Yy, z perspektywy punkt.
Można powiedzieć, że przez te piętnaście lat z roku na rok, z dnia na dzień tak na dobrą sprawę i wyrośliście w siłę i towarzystwo też nabierało y, swojego rozpędu, jeśli tak to mogę nazwać.
To nas nie osłabiło, to nas wzmocniło, tak jak pan redaktor zauważył. Yy, najgorsze poza nami, dzisiaj jest piętnasta rocznica. Jest to wielkie osiągnięcie tych członków tego stowarzyszenia. Yy, możemy prosperować. Yy, cieszymy się z tego, że, że, że możemy działać na terenie Sieradza. A siedziba nasza główna, która znajduje się na krakowskim Przedmieściu, często odwiedzana właśnie przez ludzi, którzy jeszcze piją, jeszcze cierpią. I, a my jesteśmy od tego właśnie głównie, żeby takim ludziom, którzy starają się, chociaż to jest trudne powiedzieć, starają się przestać pić, my im pomagamy.
Sala C Starostwa Powiatowego wypełniła się po brzegi, a to, co można było dostrzec w oczach gości, było nie do przecenienia. Bal i spotkanie z innymi trzeźwymi alkoholikami to jedno, ale najważniejsze to siła do walki z samym sobą każdego dnia. A życie nie pomagało. Obudzić się czy pić dalej to pytanie, na które wielu musiało odpowiedzieć sobie przed lustrem.
Jestem tutaj po raz trzeci, bo w tym roku będę obchodził swoją czwartą rocznicę abstynencji i rok temu też udzielałem wywiadu, ale od tego momentu dużo się w moim życiu zmieniło, bo wyszedłem z ośrodka dla bezdomnych, mieszkam teraz na swoim z dziewczyną, prowadzę własną firmę i jak ktoś chce, to może, a jestem żywym przykładem i
Cztery lata to niedługo, mimo wszystko, w porównaniu do niektórych, którzy tutaj są. Ale co się takiego zadziało? Własna firma, dziewczyna, mieszkanie, no jakiś przełom musiał się stać.
Znaczy powiem tak, jak trafiłem do ośrodka, no to oczywiście piłem, ćpałem, byłem łachudra, wywijałem numery i aż wylądowałem na klatce schodowej i później poszedłem błagać o litość mamę i skierowałem jej do ośrodka. Trzy lata tam minęło w sumie i dotarło do mnie, że jednak Yy, coś jest ze mną nie tak. Yy, przeszedłem terapię, skończyłem, pre, yy, skończyłem szkołę, liceum, yy, prawo jazdy zrobiłem, bo kiedyś mi też zabrali po pijanemu i zmieniłem się naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni i to jest taka motywacja, że jednak jak ktoś chce, to może i
Krótko powiedz, jak to się zaczęło, dlaczego wpadłeś w tą spiralę e, uzależnień?
yy, towarzystwo. Towarzystwo, środowisko, bo to jest choroba środowiskowa i wybrałem sobie takie towarzystwo, gdzie było dużo alkoholu, dużo narkotyków i to mi odpowiadało. Yy, a lubiłem być taki no hura bura i, i kozaczyć troszkę, no to pojechałem za daleko, aż dostałem po dupie od życia i
Wyrwałeś się z tego? Czujesz, że jesteś silniejszy?
no oczywiście, nie no, wyrwałem się z tego oczywiście za pomocą tutaj yy, ludzi z A i dyrekcji w ośrodku w Pabianicach, gdzie tam dostałem naprawdę po dupie równo i coś tak mówi, ale tam uczyłem się wszystkiego na nowo, dosłownie wszystkiego i prania skarpetek to jest takie niby dziwne, ale dosłownie od A do Z, od podstaw życia się uczyłem i to mi pomogło, bo teraz naprawdę yy, dostrzegłem tyle i doceniam to, co mam, a mam bardzo dużo i nie oddałbym tego na poprzednie życie, a
Jesteś młodym człowiekiem.
tak,
E, powiedz, czy to życie na nowo udało się odbu- odbudować tak, jak ty byś tego chciał?
od, odbudować się dało, nie, aż nie zdawałem sobie sprawy wcześniej, że to tak odbuduję, bo yy, na początku nie dawałem sobie dużo, bo mówię, jest to niemożliwe, mówię, ludzie nie piją po pięć sześć lat, kurczę, żebym roku chociaż yy, wytrzymał, a jednak, jednak zacząłem od zera i naprawdę, no, miałem kiedyś dużo, ale to się skończyło, bo kradłem, piłem i tak mówię, ćpałem i wywijałem różne numery, tylko o tyle, że nie siedziałem w więzieniu, o. A tak to wszystko wraca, bo to jest...
Wraca się myślami do tych e, tragicznych chwil?
Wraca, no bo ja to mam tak zakodowane, żeby przypominać sobie też te złe chwile, nie tylko te dobre, bo w sumie dobrych to nie było aż tak dużo, tylko więcej było złych, bo przypominam sobie, jak na klatce spałem schodowej, czy nie miałem co zjeść, to jak to będę pamiętał, to docenię to, co...
Ale nie, nie zabrakło ludzi, którzy chcieli pomóc?
Znaczy nie zabrakło, oczywiście jak wylądowałem na klatce, to nie było nikogo z kolegów, ale zwróciłem się do tych odpowiednich, trzeźwiejących alkoholików i tam otrzymałem pomoc i dostałem kopa od życia i wskazówki dostałem i wykorzystuję to, a co będzie dalej, to zależy ode mnie, ale jestem na dobrej drodze i nie zamienię tego na nic innego.
Jestem praktycznie co roku tutaj i na dzień dzisiejszy ja mam dwadzieścia lat abstynencji, tak? I myślę, że chyba no, najprawdopodobniej od początku tutaj jestem ze Sławkiem razem tutaj na tej zabawie.
dwadzieścia lat abstynencji, mnóstwo, masa czasu. Co trzeba było zrobić, żeby zrobić ten pierwszy krok, żeby te dwadzieścia lat dzisiaj z uśmiechem na twarzy móc powiedzieć, że to już jest dwadzieścia lat abstynencji?
Pierwszy krok, co trzeba było zrobić, najważniejszy krok to na pewno przestać pić, tak? Ale to jest nie takie proste powiedzieć sobie przestać pić i już, nie? Dużo wysiłku, dużo wysiłku, dużo takiej Chęci, dobrej woli, tak, bo nie ukrywam, że yy, nie jest to łatwe, ale właśnie przyja- mam przyjaciół i przyjaź, przyja- przyjaźń właśnie pomaga, tak? I właśnie takie zabawy jak tutaj właśnie spotkanie się z takimi ludźmi, to jest coś wspaniałego, można porozmawiać i pożytecznego.
Długo trwała taka walka na początku, z samym sobą przede wszystkim?
No długo, myślę, że tak gdzieś około dziesięciu lat, tak? Ja jako młody chłopak przestałem pić i to dla mnie plus, tak? Bo wiadomo, mam w tej chwili czterdzieści pięć lat, dwadzieścia lat łatwo policzyć ile i dlatego ja się cieszę, że tak szybko zrozumiałem, co to znaczy, co to znaczy właśnie alkohol. I zawsze właśnie pracując z młodzieżą, bo dużo w tej chwili pracuję z młodzieżą, w sporcie się udzielam, zawsze im tłumaczę, że właśnie droga do trzeźwości to właśnie jest właśnie taka jak, jak sport, uprawianie sportu na orlikach, na tym i dlatego dbam o młodzież i zawsze troszczę się i zawsze staram się im wytłumaczyć, że alkohol to nic dobrego.
Można zapomnieć o tych swoich y, słabszych chwilach, czy to jest każdy dzień, to jest walka z samym sobą?
Nigdy się nie zapomina, to, te, to co przeszło, to się nigdy nie zapomina, ale to właśnie myślę, że to jest takie na plus, że się tego nie zapomina, że zawsze taki bagaż doświadczeń się ma i myślę, że y, zawsze człowiek sobie przypomni takie coś i to takie jest y, taka rekompensata już, że, że się ciągnie, ciągnie właśnie i że, żeby tego nie robić, tak?
Taki bagaż doświadczeń.
Takich właśnie rzeczy nie robić.
Nie ma chyba takich, e, no nazwie to dekalogu, e, dzięki któremu można byłoby się posłużyć, zerwa-, e, zrywając z nałogiem. Trzeba przede wszystkim samemu chcieć.
Tak, to pan właśnie trafił. Trzeba troszeczkę, troszeczkę chociaż chcieć, przestać pić, a resztę to my już pomożemy. My jesteśmy od tego, są terapeuci, są profesjonaliści terapeuci, którzy pracują w naszym stowarzyszeniu i właśnie oni mogą pomóc, ale trzeba najpierw przestać pić, przestać, a resztę to chociaż ciężko, ale powinno iść w dobrym kierunku.
Nie będziemy oglądać się w przeszłość dzisiaj, bo piętnasta rocznica, nie, nie o to tutaj chodzi. Kto dzisiaj tutaj przyjechał i, i jak liczna grupa przyjechała tutaj do Sieradza?
Panie redaktorze, no na dzień dzisiejszy to, co już wiemy, przyjechali ludzie i z Bełchatowa, i z Piotrkowa, i z Łodzi, i z Praszki, no i silna grupa z, z Łasku Zduńskiego, w ogóle z całego regionu sieradzkiego i województwa łódzkiego. Nasza impreza, nie ukrywam, cieszy się dużą popularnością. Na to pozwalają warunki na stworzenie takiego balu. I nas to też buduje, że warto przestać pić, cieszyć się właśnie z tej trzeźwości i robić coś dla ludzi, nie? Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie zaczęła się impreza, a już można powiedzieć, że sala jest pełna.
Czego możemy wam życzyć? Kolejnych piętnastu lat, być może trzydziestu?
Ojej, a z tylu? Przede wszystkim siły i wytrwałości.
Życzymy siły i wytrwałości w takim razie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję uprzejmie.
Czy może powiem, słyszę to z twoich ust. To czy prawda miała jakiś sens?